Barwny ich strój, a baranty zapięte pod szyją. O Boże mój, jak ci polscy ułani się biją, ziemia aż drży. Stary szyldwak swe oczy przeciera, wszak oni zna, to są ułani spod Zamoskwiera.
Nazwa ułan wydawałoby się coś najbardziej polskiego, a jednak źródło słów obcy, tatarski. Znaczy dosłownie junak, młody chłopiec, a jednocześnie członek rodziny książęcej szlacheckiej tatarskiej. Jednocześnie i nazwisko jednej z bardziej znanych rodzin tatarskich na Litwie, Ułanów. Ta zbieżność przyniosła w efekcie nazwę formacją ułańskim, czyli lekkiej jeździe, złożonej z lekko uzbrojonych żołnierzy konnych, których podstawowym uzbrojeniem była lanca, czyli drzewce dosyć długie, służące do walki na odległość. Do tego przy boku szabla. No i potem to, co stanowiło najbardziej charakterystyczny element wykształconego z czasem munduru ułańskiego, a więc kurtka z wyłogami, tak jak tutaj na, na tym przykładzie, i charakterystyczne nakrycie głowy, czapka, czapka kwadratowa. I tu zwracam uwagę na częste mylenie pojęć. Słyszy się bardzo często z różnych ust czako ułańskie. Nic najbardziej błędnego. Czako jest zawsze czapką okrągłą i pochodzenia węgierskiego, natomiast polską czapką jest czapka rogata, rogatywka, tak jak tutaj widzimy. Ważnym elementem munduru ułańskiego była jego barwa. Mundur wykształcony w całości w okresie wojen napoleońskich składał się z czapki, kurtki kroju polskiego i spodni z barwnymi lampasami. W następnym okresie Królestwa Kongresowego barwy te zaczęły oznaczać poszczególne pułki. Powstał tak zwany kod kolorystyczny, gdzie pierwszy pułk miał zawsze kolor czerwony, drugi biały, trzeci żółty i czwarty niebieski. Odtąd pułki ułańskie, ich kolejność rozpoznawano właśnie po tych barwach. W Wielkopolsce, w Poznaniu, w okresie powstania wielkopolskiego, gdy tworzono pierwszy oddział konny, jeszcze początkowo pod nazwą Strzelców Straży Miasta Poznania, a dopiero w parę tygodni później jako Ułanów Wielkopolskich, nazwano ich numerem pierwszym jako najstarszą jednostką i oczywiście dano barwy czerwone.
Z niego wyłonił się piętnasty pułk ułanów, których niemal od początku nazywano dziećmi Poznania. Przerzucony na front wschodni wszedł natychmiast do działań bojowych. Za wybitne zasługi w wojnie polsko-bolszewickiej sztandar pułku został odznaczony orderem Virtuti Militari.
Piętnasty Pułk Ułanów Poznańskich był jednym z pięciu pułków kawalerii drugiej Rzeczypospolitej posiadającym ten order, który król Stanisław August Poniatowski ustanowił dla żołnierzy broniących Konstytucji trzeciego maja. Order wręczył marszałek Józef Piłsudski w Poznaniu, aby miasto, które pułk wystawiło i otaczało wielką miłością, mogło być świadkiem tej uroczystej chwili.
W Poznaniu od kilkunastu już lat na pamiątkę tej uroczystości organizowane są Dni Ułana. Młodzi ludzie kultywujący tradycje kawaleryjskie reprezentują barwę pułku tak kochanego przez mieszkańców Wielkopolski.
My byliśmy otoczeni miłością społeczeństwa. Ale takim konkretniejszym dowodem, co mnie utkwiło w pamięci, to jest jak w pierwszych dniach września opuszczaliśmy Wielkopolskę. Ja w ten czas osobiście przyjeżdżałem przez Śrem, nie mogłem przejechać, taki był zatłoczony. Ludność wyległa cała na ulicę, na wszystkich balkonach, we wszystkich oknach. No i pamiętam wyraz ich twarzy. I co oni robili? No czym mogli, to nas obdarowywali na drogę. Przeważnie czekoladą i, i kwiatami. No. I w takim nastroju opuszczaliśmy Wielkopolskę, nieprawda? Oni bez słów żegnali nas.
Wyobrażałem sobie, że również znajdę swoje miejsce w czasie wojny właśnie w szeregach kawalerii. No każdy z nas, kawalerzystów, to sobie wyobrażał siebie w szarży. No to było takie bardzo historyczne, bardzo malownicze i bardzo ułańskie jednocześnie. A rzeczywistość okazała się nieco inna.
Wojenko, wojenko, któżeś ty za pani? Cześć za tobą idą, cześć za tobą idą chłopcy malowani. Cześć za tobą idą, cześć za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 któżeś ty za
Ale kawaleria, no kawaleria, ale młoda kawaleria. A czekaj, a, a czy mają szable przynajmniej? Mają. Mają? No.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Hej! O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Aparanty zapięte pod szyją. O Boże mój, jak ci polscy ułani się biją, ziemia aż drży, stary szyldwak swe oczy przeciera, wszak oni zna, to są ułani spod samokiery.
Przemarsz przez miasto dosyć, dosyć ciekawy, udany, nie? Karabin zgubiłem, ale dobrze.
Dlaczego zgubiłeś?
No, pasek się odpiął. I na, na środku Świętego Marcina karabin pyk, z pleców spadł, koń w górę, nie? Dwa barany strzelił, ale wszystko w porządku. Potem łapałem, nie? Potem łapałem, do Paderewskiego jechałem z karabinem w ręce, nie?
Mój dzielny koń rozbił...
I od tego masz takie łapki, nie?
O, tak. Roz, mój dzielny koń rozbił szyk, ponieważ e, postanowił, odmówił współpracy.
No dlaczego?
Oj.
Strzelali też?
Nie, słuchaj, tramwaj jechał, zaświeciło coś w szybie, stanął sobie dęba, strzelił sobie zada. Pod pomnikiem bardzo interesująca sprawa sobie, jak, jak stał, coś tam marudził, marudził, jak zaczęli grać marsza pułkowego, to koń stanął, uszy postawione,
A dałeś mu coś, nie? Patriota.
wjeżdżasz do miasta, rykniesz za mną marsz, nie?
A wszyscy się odwracają i jadą za dziewczynami, nie?
Kamery!
To ci powiem, robimy to dla siebie, po pierwsze, że lubimy jeździć konno. Chcemy, chce, chcemy szanować tradycję, a między innymi tak, wiesz, tak gdzieś tam za skórą chcemy się jednak pokazywać, bo nie da się ukryć.
Ale w ten sposób. To ja się najbardziej cieszę, wiesz, że te dzieciaki przychodzą i im się to podoba, bo, bo z tego może coś będzie, że nie tylko takie stare grzyby jak my, <laughs> że ktoś będzie o nas pamiętać. I to jest piękne.